W sierpniu 1945 roku II wojna światowa osiągnęła swoje przerażające apogeum w dwóch olśniewających, oślepiających błyskach ciepła i zniszczenia w japońskich miastach Hiroshima i Nagasaki. Ale gdy jeden rozdział historii się zakończył, rozpoczął się kolejny. Ten dotyczący zagrożenia konfliktem zbrojnym z użyciem broni jądrowej. Broń jądrowa na zawsze zmieniła zasady globalnej konfrontacji. Miały one nie tylko potencjał zadania wrogowi większych szkód niż wszystkie inne bronie użyte w historii wojen razem wzięte, ale także napromieniowałyby ziemię, zatruły atmosferę i zniszczyły środowisko do tego stopnia, że rozległe obszary stałyby się niezamieszkalne być może na tysiące lat. Świat nigdy wcześniej nie znał takiej siły destrukcyjnej i liczono, że strach przed taką bronią położy kres globalnym konfliktom. To nazywano odstraszaniem nuklearnym. Zamiast tego wywołało to wyścig zbrojeń, który doprowadził do powstania ogromnych zapasów tych broni, do tego stopnia, że mieliśmy wystarczającą siłę rażenia, by zabić każdego mężczyznę, kobietę i dziecko na ziemi. I to wielokrotnie. Ale budowa takich broni to tylko połowa historii. Były bezużyteczne, jeśli nie można ich było dostarczyć do celu. A gdy po zakończeniu II wojny światowej rozpoczęła się zimna wojna, oznaczało to bombowce. Pierwszym bombowcem nuklearnym był Boeing B-29 Superfortress, który zrzucił bomby atomowe na Japonię. Ten samolot nie był projektowany do tej roli i wymagał modyfikacji, by się do niej nadawać. Pierwsze bomby atomowe były ogromną bronią do przenoszenia przez samolot, ważyły około 10 tysięcy funtów, ale nie wystarczyło ich po prostu unieść w powietrze. Bombowiec wciąż musiał lecieć wystarczająco wysoko i szybko, aby uciec przed wybuchem i falą uderzeniową, która dosłownie mogła rozerwać samolot na kawałki. W 1947 roku Siły Powietrzne Stanów Zjednoczonych uzyskały niezależność od Armii Stany Zjednoczone Ameryki, a wśród nowych oddziałów utworzonych w ich strukturach znalazło się Dowództwo Lotnictwa Strategicznego, znane jako Dowództwo Lotnictwa Strategicznego. Dowództwo Lotnictwa Strategicznego było odpowiedzialne za flotę ciężkich bombowców sił powietrznych, w tym za dostarczanie amerykańskiego arsenału nuklearnego. Generał Curtis LeMay został mianowany dowódcą nowego oddziału i uświadomił swoim ludziom, że utrzymując najbardziej niszczycielską siłę na świecie, zapobiegają wojnie poprzez koncepcję odstraszania. W tym celu wybrał motto: Pokój jest naszym zawodem dla organizacji, która już w momencie powstania miała pod swoją bezpośrednią kontrolą większą siłę ognia niż cała II wojna światowa. Pierwszym zadaniem LeMaya było przezbrojenie jednostek w nowsze, bardziej odpowiednie do tej misji bombowce niż B-29.
Tymczasowo wprowadzono ulepszenia do B-29, w tym nowe, mocniejsze silniki. Te zmodernizowane samoloty otrzymały oznaczenie B-50 jako część podstępu Boeinga i sił powietrznych, mającego przekonać Kongres, że są to całkowicie nowe maszyny, aby uzyskać na nie finansowanie, co byłoby mniej prawdopodobne, gdyby nadal nazywały się B-29. Ale B-50 nie miały prawdziwego międzykontynentalnego zasięgu, niezbędnego dowództwu lotnictwa strategicznego do atakowania całego Związku Radzieckiego z terytorium Stany Zjednoczone Ameryki. Dlatego musiałyby być rozmieszczane na wysuniętych bazach w krajach sojuszniczych bliżej swoich celów podczas wzmożonych napięć. Pierwszym bombowcem, który naprawdę dał dowództwu lotnictwa strategicznego globalny zasięg, był budzący podziw Convair B-36, nazywany Peacemaker. Nawet według dzisiejszych standardów B-36 to imponująca maszyna, ale według standardów końca lat 40. XX wieku była praktycznie czymś rodem z science fiction. Opracowany na początku lat 40. jako sposób bombardowania Niemiec ze Stanów Zjednoczonych, gdyby Wielka Brytania upadła pod naporem nazistów, został później przeprojektowany, by przenosić amerykański arsenał nuklearny w latach 50. XX wieku. Wczesne wersje były napędzane sześcioma silnikami tłokowymi Pratt i Whitney o mocy 3800 koni mechanicznych i 28 cylindrach, ale późniejsze modele wyposażono dodatkowo w cztery silniki odrzutowe General Electric J47 dla zwiększenia ciągu, co czyniło B-36 dziesięciosilnikowym samolotem wojennym. Podczas gdy załogi B-36 i B-50 szkoliły się, by zrzucać broń atomową na Związek Radziecki, po drugiej stronie żelaznej kurtyny radzieckie kierownictwo domagało się odpowiedzi, by osiągnąć nuklearną równowagę z Amerykanami. Własny program bomb atomowych, który bardzo skorzystał na szpiegach zbierających informacje o amerykańskim programie, otrzymał najwyższy priorytet, podobnie jak rozwój samolotów zdolnych do dostarczenia ich do Stanów Zjednoczonych oraz jej sojuszników w Europie Zachodniej. Jednak w przeciwieństwie do Amerykanów i Brytyjczyków, Sowieci nie nadali priorytetu rozwojowi strategicznych bombowców podczas II wojny światowej, zamiast tego woleli budować mniejsze samoloty taktyczne, które bezpośrednio wspierały armię na polach bitew. W związku z tym byli opóźnieni technologicznie o jakieś 5 lat. Dlatego, aby jak najszybciej nadrobić zaległości, radziecki przywódca Józef Stalin nakazał biuru Tupolewa po prostu jak najwierniej skopiować B-29. Podczas wojny 3B-29 internowano w Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich po uszkodzeniu w trakcie nalotów na Japonię. Zespół w biurze Tupolewa skopiował wszystko co do najdrobniejszego szczegółu, a według doniesień niektóre z pierwszych radzieckich B-29, znane jako Tupolew Tu-4, faktycznie miały odtworzone logo Boeinga na pedałach w kokpicie.
Jednak te samoloty nie były identycznymi kopiami B-29. Była to nieco wolniejsza maszyna, cięższa, z mocniejszymi silnikami i lepiej uzbrojona, wyposażona w 10 23 mm działek zamontowanych parami wzdłuż kadłuba i w ogonie. W przeciwieństwie do dowództwa lotnictwa strategicznego, Związek Radziecki nie miał sojuszniczych baz na całym świecie, w których mógłby stacjonować Tu-4. Chociaż miał zasięg pozwalający zagrozić sojusznikom Europy Zachodniej, samolot musiał korzystać z prymitywnych baz na pustkowiach Arktyki, by zaatakować Kanadę i Stany Zjednoczone, co skłoniło zachodni wywiad do wysunięcia teorii, że w czasie wojny radzieccy piloci mieliby wykonywać misje w jedną stronę, zużywając całe dostępne paliwo, by dotrzeć do najdalszych celów, poświęcając życie dla chwały ojczyzny. Gdy Tu-4 zaczął się zadomawiać w służbie, Sowieci zaczęli myśleć o jego udoskonaleniu, co zaowocowało powstaniem Tu-87. Najbardziej widoczną różnicą między Tu-80 a Tu-4 była przeprojektowana kabina załogi, która zamiast wypukłego, oszklonego układu okien odziedziczonego po B-29 miała bardziej tradycyjny, stopniowany kształt. Możliwe też, że Sowieci przyjęli ten nowy układ po prostu jako sposób na odróżnienie go od amerykańskiego pierwowzoru. Tu-280 został dalej rozwinięty w Tu-285, który stał się ostatecznym wyrazem projektu B-29 i miał w końcu dać Sowietom zasięg potrzebny do wiarygodnej rywalizacji w zimnej wojnie. Napędzany bardziej oszczędnymi silnikami tłokowymi, z większą pojemnością zbiorników paliwa oraz bardziej wydajnym skrzydłem, Tu-285 miał zasięg znacznie przekraczający 7000 mil, czyli dwukrotnie więcej niż Tu-4. Niestety, zbudowano tylko dwa prototypy, zanim projekt został anulowany. Gdy w 1950 roku wybuchła wojna koreańska, amerykańskie B-29 rozpoczęły kampanię bombową przeciwko Korei Północnej, gdzie zostały zdziesiątkowane przez dostarczone przez Sowietów myśliwce odrzutowe MiG-15. Los bombowców z silnikami tłokowymi był przesądzony. Odrzutowy bombowiec był maszyną śmierci przyszłości. Nawet B-36 Peacemaker, duma sił powietrznych Stanów Zjednoczonych, ze swoim ciężkim uzbrojeniem defensywnym wciąż był ogromnym celem dla rojów myśliwców odrzutowych. To doprowadziło nawet do przeprowadzania eksperymentów, w których B-36 miał przenosić własny myśliwiec parasytę, który odłączałby się w przypadku ataku na bombowiec. Dowództwo Strategicznych Sił Powietrznych wprowadziło do służby bombowiec odrzutowy w 1951 roku B-47, ale nie miał on zasięgu, którego potrzebował LeMay. Jednak Stany Zjednoczone wcześnie zdały sobie sprawę, że B-36 będzie musiał zostać zastąpiony w latach 50., dlatego wydano specyfikację na nowy bombowiec odrzutowy.
Convair przedstawił Stanom Zjednoczonym własny projekt IRB-60, który był rozwinięciem B-36, ale posiadał skośne skrzydła i 8 silników odrzutowych. Jednak ten projekt został odrzucony na rzecz propozycji Boeinga i 15 kwietnia 1952 roku w powietrze wzbił się pierwszy prototyp jednego z najbardziej legendarnych samolotów wszechczasów. B-52 Stratofortress Do Stratofortress. B-52 mógł latać wyżej, szybciej, dłużej i przenosić więcej broni ofensywnej niż jego poprzednicy. A dzięki zastosowaniu tankowania w powietrzu zapoczątkował koncepcję utrzymywania gotowości bojowej w powietrzu. B-52 latały w pełni uzbrojone w broń jądrową w pobliżu lub wokół terytorium Związku Radzieckiego, gotowe do ataku w przypadku nagłego wybuchu wojny. Jednak ta praktyka była niezwykle niebezpieczna. A po serii wypadków, w tym zderzeniu B-52 z tankowcem nad Hiszpanią i upadku jego broni jądrowej na terytorium Hiszpanii, praktykę tę zakończono w 1968 roku. Po drugiej stronie żelaznej kurtyny w 1952 roku Sowieci ujawnili swoją odpowiedź na B-52 w postaci Miasiszczewa M4. Zachodni obserwatorzy zawsze z dużym zainteresowaniem oglądali coroczną moskiewską paradę pierwszomajową, podczas której Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich prezentował najnowsze uzbrojenie. I podczas tej konkretnej okazji byli oszołomieni widokiem kolejnych fal tego nowego, czterosilnikowego bombowca ze skośnymi skrzydłami, który według ich teorii miał osiągi pozwalające zagrozić Stanom Zjednoczonym. Jednak wszystko to było podstępem. W rzeczywistości widzieli wciąż ten sam bombowiec, który przelatywał wielokrotnie, ale sprawiło to, że Amerykanie uwierzyli, iż Sowieci mają ich setki, co wywołało ogromny strach w Pentagonie. Ten strach okazał się ostatecznie bezpodstawny, ponieważ Sowieci zbudowali tylko 93 egzemplarze, a silniki M4 były tak paliwożerne, że zasięg samolotu był mniejszy niż zamierzali Sowieci. Wiedząc już o tym, radzieckie biuro konstrukcyjne Tupolewa intensywnie pracowało nad nowymi projektami, próbując dogonić Amerykanów. Pierwszym był model 216, dwusilnikowy samolot ze skośnymi skrzydłami, który po raz pierwszy wzbił się w powietrze nieco ponad tydzień po B-52, choć pod względem osiągów był bliższy B-47. Nietypowo w tej historii rozwoju bombowców 216 odniosła sukces eksportowy, sprzedawana sojusznikom Związku Radzieckiego, takim jak Egipt, Libia, Irak, Indonezja, a przede wszystkim Chiny, które do dziś używają produkowanej lokalnie wersji znanej jako Xian Hakam 6.
Zaledwie kilka miesięcy po pierwszym locie Tu-16 kolejny bombowiec, być może równie legendarny jak B-52, wzbił się w niebo w postaci Tu-95, znanego w NATO pod kryptonimem Niedźwiedź. W odróżnieniu od innych ówczesnych projektów wykorzystujących silniki odrzutowe, Tu-95 zastosował silniki turbośmigłowe, napędzając przeciwbieżne śmigła, aby osiągnąć prędkość i, co równie ważne, zasięg potrzebny sowieckiemu wojsku do zagrożenia Stanom Zjednoczonym. Silnik turbośmigłowy to wciąż silnik odrzutowy, ale zamiast polegać wyłącznie na ciągu do napędzania samolotu, napędza śmigło z przodu i ma tę zaletę, że jest bardziej oszczędny pod względem zużycia paliwa. Śmigła w Tu-295 często obracały się tak szybko, że faktycznie przekraczały barierę dźwięku. A samolot był tak głośny, że piloci myśliwców NATO wysłani do ich przechwycenia narzekali, iż jego ryk zagłuszał dźwięk ich własnych silników odrzutowych. Ale w tej historii jest więcej graczy niż tylko Sowieci i Amerykanie. Wielka Brytania również rozwijała własne floty bombowców w postaci V-Force. Te trzy bombowce, Valiant, Victor i Vulcan, były ogólnie w tej samej klasie co B-47 i 216, co odpowiadało brytyjskim potrzebom, ponieważ były bliżej swoich celów w Europie Wschodniej niż dowództwo lotnictwa strategicznego. Vulcan ze swoim ogromnym skrzydłem w kształcie delty robił szczególne wrażenie podczas lotów. A podczas niektórych swoich wczesnych lotów testowych całkowicie biały bombowiec był zgłaszany przez ludzi na ziemi jako niezidentyfikowany obiekt latający. Dla ludzi tamtych czasów było to jak science fiction, które ożyło i zostało wrzucone na ich niebo. Podczas jednego z pierwszych pokazów na Farnborough Air Show piloci wykonali beczkę tym samolotem ku uciesze tłumu i niezadowoleniu strażników bezpieczeństwa. Wszystkie te nowe konstrukcje były samolotami poddźwiękowymi o dużych osiągach i choć robiły wrażenie, jeśli chodzi o projekty bombowców, to doświadczenia z B-29 nad Koreą wciąż przypominały planistom wojskowym, że myśliwce odrzutowe zawsze będą szybsze. Chociaż bombowce takie jak B-47 mogły latać wyżej niż niektóre radzieckie myśliwce na początku lat 50., to tylko kwestia czasu, aż technologia myśliwców dogoni bombowce. Co gorsza, właśnie pod koniec lat 50. zaczęła pojawiać się nowa broń zagrażająca bombowcom, rakiety Ziemia-Powietrze, czyli Surface to Air Missile, Jakabuk. Surface to Air Missile. I były przez wielu na świecie postrzegane jako tak śmiercionośne, że mogły całkowicie wyprzeć myśliwce. Mogły dosięgnąć każdej wysokości i prędkości, na jakiej mógł lecieć bombowiec, przez co piloci bombowców byli zmuszeni schodzić na wysokość wierzchołków drzew, aby je ominąć, do czego B-52 ani Tu-95 nie były przystosowane. Planiści, wojskowi i producenci broni wiedzieli, że muszą szybko zająć się tymi problemami, inaczej bombowce staną się całkowicie nieskuteczne.
Podjęto dwie drogi, aby zaradzić zagrożeniom dla bombowców. Pierwszym rozwiązaniem było odejście od bezpośrednich ataków zrzucanych bomb nuklearnych na rzecz wykorzystania dalekosiężnych pocisków z głowicami nuklearnymi. Pozwalają one bombowcowi atakującemu pozostać poza zasięgiem broni obronnej. B-52, 216 i 295, a także brytyjskie bombowce Victor i Vulcan, wszystkie przyjęły pociski manewrujące, ale wczesne wersje tej broni były duże, powolne i stosunkowo niedokładne. Zarówno Wielka Brytania, jak i Amerykanie opracowali pocisk Skybolt odpowiednio dla swoich flot B-52 i Vulcan, który był reklamowany jako międzykontynentalny pocisk balistyczny odpalany z powietrza, ale był to system zbyt skomplikowany i ostatecznie został anulowany. Alternatywą dla pocisków było zbudowanie bombowca o osiągach równych lub nawet przewyższających myśliwce, które miałyby zostać przeciwko niemu wysłane. Wykorzystując swoją przewagę technologiczną, amerykański przemysł lotniczy stworzył Convair B-58 Hustler, który został zaprojektowany z myślą o możliwościach przelotu z prędkością naddźwiękową, aby mógł omijać systemy obronne. I znów wracamy do tej analogii z science fiction. To brzmi jak coś wyjętego prosto z serialu o Flashu Gordonie, prawda? Możliwości przelotu z prędkością naddźwiękową. Cóż, chociaż B-58, zdolny do osiągania prędkości Mach 2, czyli dwukrotnej prędkości dźwięku, robił wrażenie na postronnych swoją mocą i osiągami, w rzeczywistości był trudny w pilotażu, zbyt skomplikowany, wymagał dużego wsparcia tankowców, by uzyskać skuteczny zasięg i był dość podatny na wypadki. Służył w siłach powietrznych Stany Zjednoczone Ameryki jedynie przez dekadę, nim go wycofano. Jednak w tym samym czasie, gdy B-58 wchodził do służby, Stany Zjednoczone już opracowywały jeden z najbardziej zadziwiających samolotów, jakie kiedykolwiek latały. North American eksperymentalny bombowiec 70 Valkyria był sześciosilnikowym strategicznym bombowcem dalekiego zasięgu, zdolnym do lotu z niesamowitą prędkością Mach 3, znacznie przewyższającą wszystkie radzieckie myśliwce przechwytujące w służbie w 1964 roku, kiedy odbył swój pierwszy lot. W rzeczywistości Sowieci byli tak zaniepokojeni tym samolotem, że zaczęli opracowywać myśliwiec MiG-25 specjalnie po to, aby go przechwycić. I chociaż MiG-25 mógł dorównać prędkości Walkirii, musiałby bardzo dokładnie zaplanować swój atak, ponieważ nie miał wystarczającej prędkości, aby ją wyprzedzić. Sowieci opracowali również własne odpowiedniki Hustlera i Walkirii. Miasiszczew wyprodukował M50 znany w NATO jako Bounder, który miał dorównać Hustlerowi, ale podczas testów nie osiągnął prędkości Mach 2, zanim projekt został zarzucony.
Biuro konstrukcyjne Tupolewa wyprodukowało Tu-22, który był zdolny do naddźwiękowego przelotu w celu ominięcia obrony przeciwnika, ale podobnie jak Hustler był trudny w pilotażu i dość podatny na wypadki. Jednak można uznać, że odniósł większy sukces niż amerykański samolot, ciesząc się znacznie dłuższą służbą i będąc eksportowanym do sojuszników, takich jak Libia, która użyła ich do skutecznych ataków na francuskie lotniska w Czadzie, oraz Irak, który bombardował nimi Iran w latach 80. Radziecka odpowiedź na Walkyrię pojawiła się w postaci Suchoja T-4, znacznie mniejszego i mniej zaawansowanego samolotu, ale wola jego dalszego rozwoju szybko słabła w Moskwie. 4 października 1957 roku Związek Radziecki wyniósł na orbitę pierwszego na świecie sztucznego satelitę, wykorzystując rakietę pierwotnie opracowaną do przenoszenia bomby jądrowej na terytorium Stanów Zjednoczonych. Prawie nieustannie obecny problem opracowania bombowców o zasięgu pozwalającym na atakowanie Stanów Zjednoczonych sprawił, że Sowieci zwrócili się w stronę rakiet dalekiego zasięgu. 9 lutego 1959 roku międzykontynentalny pocisk balistyczny R-7 wszedł do służby w Związku Radzieckim. I podczas gdy wcześniej bombowce po obu stronach potrzebowały godzin, by dotrzeć do swoich celów, teraz Sowieci mogli zniszczyć miasto na zachodzie w mniej niż godzinę. Jeszcze bardziej przerażające było to, że były niemal niemożliwe do zestrzelenia. Biorąc pod uwagę te zalety i rozczarowanie swoim programem bombowców, Sowieci zaczęli przeznaczać większość swoich zasobów na rakiety dalekiego zasięgu, podobnie jak Amerykanie, aby im przeciwdziałać. W Związku Radzieckim wiele Tu-16 i Tu-95 zaczęło pełnić rolę samolotów rozpoznawczych, podczas gdy w Stanach Zjednoczonych B-52 został przekwalifikowany do konwencjonalnych misji bombowych nad Wietnamem, podczas gdy oszałamiający eksperymentalny bombowiec 70 był wykorzystywany do badań nad dużymi prędkościami, zanim został wycofany po śmiertelnym zderzeniu z myśliwcem eskortującym. Podczas jednego lotu z prędkością Mach 3 Walkiria pokonała 2400 mil w oszałamiające 91 minut. Dla porównania, 20 lat wcześniej B-17 bombardowały Niemcy z prędkością zaledwie 180 mil dla, podczas gdy nowoczesny samolot pasażerski, jak Airbus A320, pokonałby ten sam dystans w nieco ponad 4 godziny. Ale podczas gdy międzykontynentalny pocisk balistyczny i Ziem przejmowały rolę głównego środka odstraszania nuklearnego, zarówno Stany Zjednoczone, jak i Związek Radziecki nie chciały całkowicie rezygnować ze swoich bombowców. Zamiast tego przyjęły rolę wspierającą. B-52 i 295, które miały służyć około 10 do 15 lat, doczekały się przedłużenia okresu eksploatacji i zwiększenia skuteczności dzięki dodaniu nowocześniejszych pocisków manewrujących odpalanych z powietrza.
Bombowce dawały możliwość przeprowadzenia bardziej ograniczonej wymiany nuklearnej zamiast totalnej nuklearnej zagłady, do której były przeznaczone międzykontynentalne pociski balistyczne. Przyjęły również wiele innych ról. B-52 był wykorzystywany do zrzucania min morskich i odpalania pocisków przeciwokrętowych, a także do innych zadań. Zamiast oznaczać koniec bombowców, międzykontynentalne pociski balistyczne sprawiły, że rozwój nowych bombowców ograniczono do zaledwie kilku projektów. W latach 70. XX wieku Stany Zjednoczone Ameryki rozpoczęły pracę nad strategicznym bombowcem Rockwell B-1A. Został on zaprojektowany od początku do lotów na bardzo niskim pułapie, aby unikać wykrycia przez radziecką obronę oraz wyposażony w skrzydło o zmiennej geometrii, co poprawiało osiągi w całym zakresie lotu. Mimo dużych rozmiarów, B-1 charakteryzował się niezwykłą zwrotnością, lawirując przez doliny dzięki radarowi śledzącemu teren, jednocześnie osiągając prędkość Mach 1,2. B-1A anulowano w 1977 rok przez administrację Cartera, ale prezydent Reagan przywrócił go jako B-1B Lancer w 1981 rok. Jednak to inny amerykański bombowiec wydawał się gotowy na zawsze zmienić zasady gry. Był to bombowiec stealth Northrop B-2 Spirit. B-2 został zaprojektowany tak, aby był niewykrywalny dla radzieckiego radaru, co całkowicie niwelowało radziecką obronę. Oba samoloty miały długie cykle rozwojowe, przez co okres eksploatacji B-52 był nieustannie wydłużany. Tymczasem Związek Radziecki sam rozwijał nowe bombowce. Następcą 222 został 222M, który mimo podobnego oznaczenia był zupełnie nową maszyną z ruchomymi skrzydłami, podobnie jak B-1. Ale jeszcze bardziej podobny do B-1 był 2160. Na pierwszy rzut oka można by pomyśleć, że 2160 to po prostu kopia B-1, ale był to znacznie potężniejszy samolot, prawie dwa razy szybszy i o większym zasięgu, mimo że był zarówno większy, jak i cięższy. Wydawało się, że po dekadach pozostawania w tyle za Stanami Zjednoczonymi, gdy zimna wojna dobiegała końca, Związek Radziecki faktycznie posiadał najwydajniejszy bombowiec na świecie, ale zbudowano tylko 36 egzemplarzy. Po zakończeniu zimnej wojny spodziewano się, że bombowce zostaną wycofane raz na zawsze, ale wszechstronność B-52 i 295 sprawiła, że zawsze znajdowały się dla nich zadania do wykonania. W rzeczywistości oba samoloty były szeroko wykorzystywane w roli bliskiego wsparcia powietrznego w walce z państwem islamskim jeszcze na początku 2020 roku, używając precyzyjnie naprowadzanej broni.
Obecnie oczekuje się, że B-52 pozostanie w służbie Stanów Zjednoczonych w takiej czy innej formie aż do 2050 roku, długo po wycofaniu B-1 i B-2 oraz prawie 100 lat od pierwszego lotu pierwszego prototypu. Imponujące osiągnięcie dla każdego samolotu, szczególnie dla takiego, który miał przetrwać zaledwie 10 lat, co być może czyni go najprawdziwszym przykładem doskonałego superbombowca.